Daniel Martyniuk ponownie szokuje. Media obiegły wstrząsające doniesienia na temat syna gwiazdora disco polo. Okazuje się, że jego związek z piękną prawniczką, która pocieszała go po medialnym rozwodzie, dobiegł końca. Młody skandalista nawiązał romans z kolejną kobietą. Padły poważne deklaracje. Rodzice będą zadowoleni? Daniel Martyniuk i jego młoda żona, Ewelina, niedawno spotkali się na sali sądowej. Dziewczyna, która miała już dość nieprzewidywalności i porywczości małżonka, zdecydowała się na złożenie papierów rozwodowych. Wydarzenie szybko stało się bardzo medialne. Uwagę mediów przyciągnęły nie tylko liczne spory, ale także kobiety, które pocieszały syna gwiazdora po rozstaniu. Daniel Martyniuk ma nową partnerkę. Daniel Martyniuk, w rozmowie z jednym z tabloidów, zdecydował się na szczere wyznanie. Okazuje się, że wybuchowy trzydziestojedenlatek marzy o wielkiej miłości i ciągle ma nadzieję, że w jego życiu pojawi się ta jedyna. Nie straciłem wiary w miłość. Jestem pewien, że kiedyś zwiążę się z mądrą, uczciwą kobietą, która będzie mnie szczerze kochać za to, jaki jestem, i nie będą jej interesowały pieniądze mojego ojca, ale nie w Polsce. Marzę o normalnej rodzinie. Chciałbym mieć dzieci, które mógłbym wychowywać, patrzeć jak dorastają, bawić się z nimi i cieszyć. Może niedługo los znów się do mnie uśmiechnie, zwierzył się Daniel Martyniuk. Syn gwiazdora disco polo wyraźnie zapomniał, że wraz z byłą już żoną, Eweliną, doczekał się córeczki, Laury, która również wymaga opieki ze strony ojca. trzydziestojedenlatek marzy o ułożeniu sobie życia na nowo, zapominając o dawnych zobowiązaniach. Romantyczny skandalista, wbrew obawom swojej mamy, postanowił szukać miłości życia poza granicami naszego kraju.
Jego uwagę zwróciła kobieta o egzotycznej urodzie. Mam teraz piękną Hiszpaneczkę, którą poznałem jakiś czas temu, niedawno odnowiliśmy kontakt i już nie mogę doczekać się spotkania z nią. Jak skończą się moje sądowe sprawy, to pakuję walizki i wyjeżdżam do Hiszpanii. W ogóle życie w Polsce mnie nie interesuje. Jak ureguluję i pozamykam wszelkie sprawy sądowe, to uciekam stąd, poinformował syn gwiazdora disco polo. dwa. trzy. Wygląda na to, że Daniel Martyniuk myśli o nowej sympatii bardzo poważnie i zamierza zrobić wszystko, by ułożyć sobie życie u jej boku. Plany emigracyjne niewątpliwie związane są z faktem, że kobieta mieszka poza granicami kraju. Znak zapytania źródło, Pudelek.